Cześć mordy, z tej strony Kaluch, Ospanno i miałem powiedzieć Sheo, ale Sheo oczywiście kopie tunel. Witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Policja vs Złodzieje. Proszę państwa, dzisiaj ciężko na samym starcie. Siema Ospek w ogóle, halo.
Cześć przyjacielu, jestem w pierdlu, jak zwykle, cześć.
No właśnie, miałem powiedzieć, pozdrowienia do więzienia. Moi drodzy, bardzo ciężko jest od samego początku hunting 10-minutowy na moją postać. Jeśli wpadnę, sezon może się skończyć w 3 minuty. Jeśli odcinek trwa 5 minut u mnie albo Łospka, to znaczy, że przegraliśmy. Proszę państwa, wystarczy, że zostawicie Łospka 8 czy 10, stary, ile ma być?
Stary, wiesz co, 8 jest takie bezpieczne, ale słuchajcie, bo ostatnio nie wbiliście tej dychy, ale wbiliście 9, więc jak wbijecie 8,5, mi już tutaj wąs rośnie powoli, to ja go zafarbuję.
No. Farbujcie wąsa Ospanemu, wbijając 8,5 tysiąca łap. U mnie 25 tysięcy odblokuje kolejny bonus, a dziś odblokowaliście nam bonus. Tylko nie będę mówił na głos, bo mogą jacyś szpiedzy nam na Discordzie siedzieć. Więc wy wiecie, co odblokowaliśmy i dzisiaj ten napad robimy, więc proszę państwa, zapinajcie pasy i piszemy startu Ospek i życzę ci powodzenia. Realizujemy nasz plan. Widzowie wszystko wiedzą, nie?
Ej stary, ale się poszyłem, sorry, że ci mówię, ale moja postać, stary, ma dosłownie bransoletkę, jaką mam w sklepie, chłopie.
Co jest? Co jest? O kurde, no to...
Nie wiem, co się stało, ale to nie jest wgrane, on tak wygląda w GTA, stary, ale się poszyłem.
Proszę państwa, zapraszamy do sklepu ospanno.pl po to, żeby zgarnąć taką bransoletkę.
O kurde.
U Team Kaluch możecie zgarnąć taki polar, ten polar już leci do Ospka, więc niedługo nie będzie siedział niedługo.
Czekam, czekam na ten polar, czekam, czekam. <laughs>
Proszę państwa, teamkaluch.pl. Ospek, ready jesteś?
Jestem ready, dawaj stary, i tak siedzę 10 minut w pace.
Dobra. Dobra, let's go.
Ja sobie siedzę w pace, widzicie, mam tu dużo przyjaciół, niestety no wpadłem w ostatnim odcinku, ale była akcja super, więc mogę siedzieć w tej pace, no chyba że będą chcieli mnie znowu bić. Dobra, uciekam stąd, muszę jakoś wyjść z tego więzienia, może znajdę jakieś tajemnicze schody czy coś. W każdym bądź razie zapraszam do mojego sklepu na ospanno.pl. Dalej są etui. Etui już nie są w promocyjnej cenie, ale możecie sobie kupić etui i do was przyjdzie, więc zapraszam do linku w opisie. Tam macie właśnie etui. No i co jeszcze ważne, że mamy Discorda. Wpadajcie na Discorda, bo na nim szykujemy coś totalnie ekstremalnego. I kto wie, może ktoś z was się tutaj zjawi ze mną w tym więzieniu, więc wpadajcie na Discorda, przyjaciele.
Jestem, co tam? Słuchałem, co tam Shadow do mnie mówi, ale no.
O, sorki, sorki, że ci przerywam, ale stoję w tej pace.
No.
I w zasadzie, dobra, przyjechał policjant, myślałem, że wyjdę.
No.
Chciałem się spytać, czy mogę wyjść z więzienia, jak nikt nie pilnuje.
No możesz, stary, tylko musi nikt nie pilnować, no ale kurde, pytanie. Sprawdź ten tunel, bo tam ostatnio tunel był zablokowany, może go odblokowali teraz.
No, mogę sprawdzić, ale teraz widzę, że stoję przed wejściem. No dobra, trudno, pilnują.
A, dobra.
Dobry, kontrola.
Czemu zawsze ty się zjawiasz na kontrolerze?
Jak ja? Ja jestem tutaj pierwszy raz.
No ty.
Ja jestem.
Daj się przejechać.
Ale ty siedzisz w więzieniu.
No wiem, no ale nie wyjadę z więzienia, bo jest zamknięte. Daj mi się tu przejechać po placu. Serio, nic nie zrobię, no.
No ja nie wiem, czy ja ci mogę ufać.
No dawaj, no daj się przejechać, przecież nic się nie stanie.
No mordo, ale jak zrobisz jakiś krzywy ruch, zacznę strzelać, wiesz o tym? Do ciebie.
Dobra, no nie zacznij strzelać, bo nic nie zrobię, no.
Dobra, trzymaj.
Dobra, dzięki, ale... Próbowałeś na koło? Ej! Nie, że się prowadzi, jeszcze raz. Zrobię se kółko. <laughs> Dobra, se pojeżdżę, tak cyk.
O kurde, fajnie, jeszcze jedno kółko zrobię, bo mi się nudzi. Koło, przejechałbym go. Oj, sorry, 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 sorry.
O!
Wysiadam, wysiadam. <laughs>
Siada, jest dużo tego dobrego.
Dobra, z mafią się nie zadziera. Krót leży.
Tak? O kurde, czemu?
Tak.
Dorwałeś go?
Dorwałem go na Cayo Perico, chłopie.
O stary, ukrywał się.
Tak, ale nie miał szans.
<laughs> Co za gościu, dobrze, dobrze, pięknie, pięknie. Ja stary...
A ty jak tam? Ty już możesz wychodzić chyba, zarąbiście, dobra.
No za minutę, za minutę. Jeździłem na motorze policyjnym po tym, bo mi pożyczyli.
Mhm.
Dzięki, fajnie było. Muszę jakieś auto ogarnąć, taksówkę wezwać czy coś, bo teraz będą śledzić. Jak ten gościu będzie za mną tak jeździł, to go odpalę. Słuchaj stary, wyszedłem z pierdla. Będę zaraz jechał do Merryweather, wiesz?
Dobra, ja wysadzam Shadowa, stary, przy lotniskowcu.
Shadowa?
No, ogarnąłem Shadowa. Wysadzam go przy lotniskowcu i on ogarnie dla ciebie, stary, transport powietrzny.
Co ty gadasz? Ten Grajzol mnie stary śledzi cały czas. Tryhard.
Kurde, niedobrze. Ale oni dzisiaj, oni walczą, wiesz, o co chodzi.
Ta. Tylko wiesz, wyszedłem z paki i nie da mi odejść, no to będę musiał go zaraz odpalić chyba.
O kurde, no to autoryzacja strzałów się rozpocznie.
<laughs> No nic, no szukam auta, wiesz, a ten dalej za mną jeździ, stary.
I co? Jak tam? Na spokojnie.
Odpalę go chyba. Mam ochotę wyciągnąć bazułkę i w niego strzelić. <laughs> Wiedziałem, że on tu podjedzie.
Dostaliśmy powiadomienie o ukradzionym aucie. Proszę tutaj się zatrzymać.
Śmigłowiec jest, stary. Szukali mnie śmigłowca.
Stary, czekaj, mam policję. No bez przesady.
Dobra, walcz.
No, jedzie pan.
Nie.
Strzela do mnie!
Nie strzelam, to był fake. Strzeliłem do nich. Zaraz zginę.
Co?
Tak, bo mnie wkurza ten Grajzol. Ja pierdzielę, dobra, mam przypał. Nie żyje Grajzol. Uciekam.
Dzik się też zabił.
Dwa radiowozy mam.
O kurde, dobra. No to spokojnie, gościu.
Dobra. Stary, co, bo ja tu mam pościg?
Chłopie, jak zginiesz, to jest po sezonie.
Czemu?
Nie wiem, weszła policja, mnie zakuła, chłopie.
Dlaczego?
Nie wiem.
Stary, dobra, ja ucieknę. Mam tylko 6 radiowozów za sobą.
Ja pierdzielę.
I oni gdzieś skręcili, stary. Chyba ich zgubiłem. Dobra, ja uciekam policji. Uciekłem. Gdzie jesteś?
Nic, złapali mnie.
Ty, to jak cię złapię automatycznie, to się anuluje, stary, strzelanie, więc najwyżej ja cię wyciągnę z paki szybko.
Tak trzeba zrobić, ja idę do
Dobra, uciekam. Muszę się przebrać, moi drodzy, i stąd uciec. Miałem więcej farta, chociaż Grajzol teraz nie żyje, no.
Zabrał mi wszystko, chłopie. Sprite'y, wytrychy, drony.
Za co cię zatrzymali? Halo?
Za to, że wyskoczyłem i zeskoczyłem spadochronem, stary, nad miastem i samolot się rozbił.
O kurde.
I rzekomo zabił 5 osób.
Dobra, spoko, ja jestem ukryty, jestem jakąś babką, stary w ogóle. Sorry, że taki amok wprowadziłem, ale no ty też pewnie byś zaczął, stary, strzelać, jakby wychodzisz z pierdla i gość jedzie od ciebie cały czas 3 metry.
Ta, ta. No zaraz ja spróbuję zdupić, może to przejście nasze jest otwarte, zobaczymy.
Musiałem, honor. To ja jadę, stary, do Mayweather.
Tak, ty właśnie tam czeka na ciebie Shadow najprawdopodobniej.
O, dobra, to jadę, to jadę.
Bo tam go wysłałem, no.
O, jest Shadow. O, jest nasza fura. <laughs> Hej, jestem Shakira.
Pega, ty zmieniłeś płeć?
Nie, to jest mój kostium.
Teraz mam...
Fajny kostium, bardzo mi się podoba, zamówimy się na randkę.
<laughs> Musiałem się, stary, zgrać z otoczeniem, wiesz? A byłem akurat w damskiej saunie.
Co ty tak długo tutaj jechałeś?
Nie gadaj. Nie chcę gadać na ten temat.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Dobra, to lecimy, moi drodzy, lecimy. Hak jest. Leć pode mnie. Pode mnie, pode mnie, pode mnie.
No wiem, no przecież jestem pod tobą, podczepiaj.
Nie, jesteś przede mną.
Trzymaj do tyłu.
Hello?
O. Nie gadaj.
O stary, co jest? Ej, kurde, Kali, jest problem.
Co się dzieje?
Nie da się insurgenta podpiąć pod heli?
O kurde, nie wiem.
Ale jaja, dobra, mam pomysł, ja to zrobię solo. Zmiana planów.
Czekaj, Ospek, daj mi chwilę, może ja spróbuję, co?
Ospi?
Ale nie chcesz spróbować ostatni raz? Bo ja wiem, jak to podpiąć.
Stary, no to dawaj ostatni raz, nie ma czasu. Kali, jedziesz już?
Jeszcze nie.
Dobra. Dawaj! Do góry! Dawaj! Stary, widziałeś, co tam na dole jest?
Widziałem!
Policja, dobra, dawaj schowamy się, dawaj się schowamy.
Lecę, lecę.
Ja pierdzielę, ej stary, ale jaja.
Co jest?
No bo wyleciliśmy do góry, a stary sekundę później przyjechała tam policja do wybuchu.
O kurde, ale wszystko gra? Jesteście na stanowisku?
Tak, tak, jesteśmy w powietrzu i stary ten, zaraz będziemy mnie spuszczał Shadow, ja schowam auto to potem lecę na ten budynek, co miałem być i będę czekał na wytyczne, stary.
Dobra, dobra, my jedziemy już, stary, do Live Invadera i zaraz podjeżdżamy do punktu docelowego.
Dobra, dobra, to my się tu ustawiamy. Musisz mnie, Shadow, szybko puścić, puszczaj.
Ospek, puszczam cię.
O kurde! Haha! Pięknie. Idealnie mnie praktycznie wyrzucił. Idealnie! Stary Shadow wyrzucił mnie idealnie w miejsce, gdzie mamy schować furę. Idealnie.
Co jest, zajebiście.
Ja pierdzielę, co za hit.
Dobrze, bardzo dobrze. Ja, stary, no już zaraz dojeżdżamy i działamy, kurde. Rozkręcamy to, chłopie.
Co?
Jaką mam akcję wam nagrywam?
Co?
Chłopie, zaparkowałem ten helikopter gdzie na rafinerii, nie?
No?
I w tym momencie szybko skryłem się do krzaka i leżę w krzaku i jeżdżą tu obok mnie radiolki. 7 radiolek jest obok mnie.
Ja pierdzielę, dobra, Shadow, jak uciekniesz, to Insurgent czeka w tym miejscu, stary, gdzie miał czekać, okej?
Dobra, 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 dobra.
Ospek, czy ty kupowałeś nową dziuplę?
Nie, jeszcze nie, a co?
Kupujesz, czy ja mam kupić?
Kurde, jestem w powietrzu już helikopterem, bo chcę skakać zaraz, wiesz?
Dobra, to po drodze na napad kupię jeszcze, żebyśmy wiedzieli.
Dobra, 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 dobra.
Wiesz tam, obok wagosów, wiesz gdzie.
Tak. Dawaj, stary, bo ja jestem w powietrzu, ja muszę gdzieś daleko rzucić heli i zaraz będę tam w wyznaczonym miejscu.
Dobra.
Tylko uwaga, bo tam policja, stary, jeździ, nie?
Dobra. Haker nam już, stary, ściąga te karty i zaczynamy.
Dobra, spadamy. Dobra, teraz lecimy tam.
Halo, Ospek.
Jestem na pozycji.
Czyli co możemy?
Tylko ta, jak będą tu lecieć heli, ja je wszystkie, stary, detonuję.
Dobra, bo... Dobra, to na spokojnie, bo jeszcze będziemy mieli chwilę, zanim ja wkroczę, nie? Ty, tutaj mówię mojemu informatykowi, żeby w razie co odciągał uwagę policji. Dobra?
Dobra, ja dam znać Shadowowi, Shadow teraz będzie słyszał mój sygnał, jak coś, jak usłyszy strzały takie mocne moje, to będzie wiedział, kiedy wejść. Stary, dawaj, bo ta policja cię tu strasznie zajęła tą ulicę i nie wiem, co robić.
Dobra, działam.
Dobra.
Jestem w środku. Tak,
Halo, stary, co tam? Ja mam dwa helikoptery, nie wiem, co się dzieje, jestem wkurzony, chcę ich zniszczyć. Jadą już do ciebie! Wjeżdżają ci tam!
Co?
No!
Ty, bo ja dopiero pierwsze zadanie rozpoczynam.
Dobra. Już zniszczyłem jeden heli.
Walcz tam, walcz tam na zewnątrz. Dobra, ja powoli realizuję to zadanie, ale ciężko jest.
Jeden heli nie żyje, spadł, spadochronem wam leci, zdejmuję tego gościa z dachu od razu.
Nice. Dobra.
Dostał jeden. O kurde, Shadow tam wjechał chyba. Robi tam rozpierdziel. Shadow, jaki tam miota, dobra, nie miał tak robić, ale widzę, że dał radę. Dobra, my tam sprzątamy, stary.
Sprzątajcie, ja mam trzecie zadanie. Ściągam bitcoiny wszystkie. Sprzątajcie, dobrze. Strzeliłem.
Heli nie żyje.
Nice. Ja adres IP, stary, szukam adresów IP, ale nie mogę znaleźć, ja...
Oni nie wiedzą, co się dzieje, oni strzelają do pedów. Shadow skoczył autem. Zabiłem policjanta, Shadow tam sprząta, a chyba Shadow nie żyje. Shadow nie żyje. Dobra, stary, tam jest ostro.
Dobra, widzę. Jezu, nie mogłem gadać, bo robiłem zadanie, ale biegnę. Czwarte zadanie, ostatnie chyba.
Stary, liczę na to, że dasz radę. Nie widzę ich totalnie.
Nice. Dobra, kradnę Bitcoin Wallet. Bitcoin Wallety kradniemy, stary.
Zabiłem kolejnych dwóch policjantów.
Dobra, jak coś, to możesz sejwować w dziupli, ja muszę to jeszcze selnąć w Live Invaderze.
Nie mam jak teraz, stary, jestem w środku akcji.
Żeby zobaczyć ile. Otrzymałeś portfel z dwoma bitcoinami, nice. Mamy, stary, dwa bitcoiny.
Dobra, jeden nie żyje, kolejny. Stary, bo mnie zaraz zesnajpią. Jak tam sytuacja?
Dobra, wyszedłem na zewnątrz. Ja, ile, jakie tu jest pobojowisko, leżą.
No stary, tam już nic nie żyje praktycznie. Dasz radę uciec?
Tak, tu jest pusto, stary.
To stary, ty jedź do dziupli.
O, Buffalo, fuck.
Gdzie?
Zdupiam do dziupli.
Leci rakieta na Buffalo. Nie żyje Buffalo.
Widzę właśnie, ale żeś...
<laughs>
Nice, ale żeś ich tu porobił. Dobra, jedzie ktoś za mną? Nawet nie widzę. Możemy zakończyć.
Dobra, kolejny Buffalo, leci rakieta.
Stary, to jak ich jest tak mało, mrówkę zdejmij tylko. Ja sejwuję pieniądze i ten. Ja proponuję napad na pociąg spróbować zrobić.
Dostałem!
Tylko ja ci dam znać co i jak. Na razie walcz tam.
O kurde, prawie zginąłem!
Ginąłeś?
Nie, jeszcze żyję! <laughs> Spadochron się nie otworzył.
Ja pierdzielę, żyję!
Nice.
Uciekam, uciekam! Co za akcja! <laughs>
Ja mam radiolkę policyjną.
Ja mam pościg.
Masz pościg?
Ta.
Ja jestem w dziupli, mogę save'nąć.
Strzelaj do mnie z automatu.
Mogę save'nąć if you want.
Dobra, żyję. Żyję jeszcze. Dalej mam pościg. Dam radę. Stary, stary, jestem safe.
Co?
Jestem bezpieczny. Dobra, ja się przebieram, stary, i co? Gdzie ten pociąg? Ty, stary, ten pociąg jedzie obok mnie.
Co Ospek mówisz?
Pociąg jedzie obok mnie. Traciłem go, bo się przewróciłem.
Nie, ja słyszę też. Moi drodzy, widzowie Ospka i Kalucha, ty jesteś gdzieś tu w okolicach bazy naszej?
Gdzie ty jesteś? Tak!
Nowej?
Jechał obok mnie, stary!
Proszę państwa, jest taka akcja, że mamy napady na pociąg wgrane. To ty? Tutaj?
Gdzie? W różowej koszuli?
Co to za typ? Policjant!
Jak ci wjechał do dziupli?
Zabiłem go!
Ja pierdzielę!
Polski rider podjechał.
Ja jestem tu niedaleko, skąd wiedzieli?
Nie wiem, stary, ale to jest trochę dziwne. Słyszałem pociąg i to jest, moi drodzy, napad, który pewnie w tym odcinku już nie zrobimy, bo jest za duży przypał, ale w kolejnym, kurde, zaczniemy napadem na pociąg, nie?
No. Stary.
Ale to będzie przepiękne. To co, czekamy jeszcze na jakiegoś policjanta i sejwujemy? Dawaj pod dziuplę. Strzelają do mnie! Zabity!
Co?
O kurde! Jest ich tu dużo, stary.
No ja tam nie idę, stary.
Jeżdżą w nie... No, mamy chyba spaloną dziuplę trochę.
Ja pierdzielę!
Ej, uciekam, bo mnie zaraz dojadą.
To ucieknij!
O, na dupca...
Słyszę te strzały, jestem niedaleko.
Wchodzę do środka, stary. To co, pisać im safe?
Ej, zrób to, jak wszyscy ci tam wejdą, stary.
Tak się dzieje teraz.
Kurde, bo ja jestem tak blisko, bym rakietę tam posłał. Ja, jaki helikopter!
Stary, musiałem to napisać!
Dobra, dobra, git! Zniszczyłem heli im, stary.
<laughs>
Gangsterzy do mnie strzelają, ja zginę już teraz, XD.
Dobra, proszę państwa, było bardzo gorąco przy samym końcu, ale dziuplę mamy spaloną i to na pewno niestety w kolejnym odcinku się na nas odbije negatywnie, ale fajne jest to, że oboje jesteśmy safe, mogliśmy zakończyć.
<laughs> Tak.
No i mamy, kurde, dziupelkę trochę spaloną. Szkoda kasy, ale, że tak powiem, warto było po tych dzisiejszych akcjach. Jak tam, Ospek?
Spoko, jeszcze strzelam do tej policji w razie W.
Dobrze, proszę państwa. Pamiętajcie o tym, że wbijając łapy w górę dajecie nam mnóstwo benefitów. Czy tu przyszedł Shadow? Halo, zakuty.
Tak.
Shadow zakuty, witam serdecznie.
Fajnie żyje.
Dzień dobry.
<laughs>
Dobrze się spisałeś, Fikielson również się dobrze spisał. No, więc oby tak dalej, panowie. Krót niestety dostał kulkę, nasza mafia, proszę państwa, rośnie w siłę. Zobaczymy, do czego to doprowadzi w kolejnych odcinkach. Trzeba znaleźć Sheo, Ospek, bo będzie przypał.
Tak, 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 ciekawe co robi, nie?
Do usłyszenia, widzowie, dziękujemy za dzisiaj.
Siema, wpadajcie na Discorda, goście.
No dokładnie, bo będziecie mogli w przyszłości zagrać razem z nami.
Takie?
Hello.
Icy. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty. Depresyjny ciągle feeling stress, daj mi odpoczynku w wielkiej willi, yeah, I see. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty.